Proszę Państwa, ja chciałbym zwrócić uwagę właśnie, wnioskując po rozmowach z ludźmi na wielu spotkaniach przedwyborczych i słuchając tego, co się dzieje teraz przed drugą turą wyborów. No przede wszystkim, drodzy Państwo, najważniejszą rzeczą jest to, żebyśmy poszli do tych wyborów, żeby ta frekwencja była dużo wyższa, bo chyba nikt by nie chciał, żeby 1/4 społeczeństwa wybrała prezydenta, który będzie rządził całym naszym miastem. I bardzo ważną rzeczą, którą zauważyliśmy i chcieliśmy się jako stowarzyszenie podzielić, to jest to, że w tej kampanii okazuje się, że w Starachowicach, tak jak to przedstawia pełniący do tej pory obowiązki prezydenta pan Sylwester Kwiecień, że Starachowice są miastem mlekiem i miodem płynące, gdzie jest naprawdę miasto wielkich osiągnięć w porównaniu do sąsiednich miast. W związku z tym powiem Państwu w ten sposób, że chciałbym przetoczyć kilka faktów, które jak gdyby pokazują jednak bardziej ponurą część rządów w Starachowicach. Mało tego, jesteśmy miastem postrzeganym na mapie Polski już w tej chwili jako miasto afer, miasto związane z aferami korupcyjnymi i prawda jest taka, że nie jest to do końca wyssane z palca. I teraz Państwu podam takich kilka przykładów. Drodzy Państwo, wzrost wydatków na administrację Urzędu Miejskiego w Starachowicach w ciągu ostatniej półtorej kadencji wyniósł z prawie 6 do prawie 13 milionów złotych wzrost wydatków na samą administrację. To jest tylko taki pokaz tego, gdzie pieniądze podatników w tej chwili wędrują. Nie ma pieniędzy na inwestycje. Jako przewodniczący Komisji Finansów chciałem Państwu powiedzieć, że w przyszłym roku na inwestycje w najlepszym wypadku będziemy mogli przeznaczyć z budżetu tylko 6 milionów złotych. To jest dramatyczna, dramatyczna wielkość, bardzo niska. Mało tego, co jest jeszcze najgorsze, to to, że my nie jesteśmy już w stanie mieć dochodów ze sprzedaży majątku, dlatego że cały majątek gminy już został praktycznie sprzedany. Proszę Państwa, nasz najwyższy sprzeciw jest w kierunku takich rozwiązań, jak były do tej pory i przytoczę tu kilka przykładów. Drodzy Państwo, jeżeli do Urzędu Miasta na kierownicze stanowisko trafia osoba, która wychodzi po 3,5 miesięcznym areszcie z zarzutami dotyczącymi tej afery korupcyjnej i prezydent przyjmuje taką osobę na kierownicze stanowisko, to powiem tak, litość i trwoga. To takie rzeczy w normalnym, cywilizowanym kraju nie mają prawa się zdarzyć, no u nas się zdarzają. Proszę Państwa, bardzo chciałbym też zwrócić uwagę na sprawy ZEC-u, bo właśnie w czasie kampanii widzieliśmy, że ludzie nie do końca sobie zdają sprawę, co się dzieje w miejskich spółkach. I tutaj powiem pokrótce o wszystkich, ale zacznę od ZEC-u. Proszę Państwa, więc tak, do tej pory jest brak procedur przetargowych, o które jako radni walczyliśmy przez 3 lata, żeby przetargi na dostawy miału węglowego były robione na zasadzie ustawy o zamówieniach publicznych i zgodnie z tą ustawą, bo jest tam możliwość furtki takiej, że są to zamówienia sektorowe i można to w ten sposób robić. I nawet jeżeli w tym roku, w tamtym roku, dokładnie w 2013, wyłoniono zostały 3 dostawców i nie załapali się dostawcy obecnie dający, umowy zostały rozwiązane, Dają znowu ci sami dostawcy. Drodzy Państwo, jest tak pięknie, tak cukierkowo, nic się niby nie dzieje, wedle tego, co mówi pan prezydent Kwiecień. Chciałem przypomnieć tylko takie dwie rzeczy. Toczy się postępowanie przez prokuraturę i Centralne Biuro Śledcze dotyczące przetargu na dostawy ciepła do Urzędu Miejskiego. To jest sprawa Państwu dziennikarzom doskonale znana, bo prokuratura okręgowa z Kielc zwróciła się do Rady Miasta właśnie o to, by taką zgodę na ściganie bądź nie Rada Miejska wyraziła. Proszę Państwa, następną sprawą, która jest też bardzo dla nas ogromnej wagi. Ginie, z tego co wiadomo, zginęło w granicach 1700 ton miału węglowego o wartości prawie 700 tysięcy złotych. Przewodniczący Rady Nadzorczej, pan Rady Nadzorczej ZEC-u, pan Florian Sierpień, daje przykład, mówiąc, że zarzuty się w dużej części tam te anonimowe potwierdzają, po czym wskazuje, że on więcej nie będzie mówił, bo jak on więcej mówi, to ma później kłopoty. Szanowni Państwo, no przecież to wygląda tak, że aż ciężko jest uwierzyć, że takie rzeczy się mogą dziać w dzisiejszych czasach, w XXI wieku, w cywilizowanym kraju w środku Europy. I jeżeli idąc dalej, proszę Państwa, ja jeszcze chciałem do ZEC-u wrócić, bo dostaliśmy tu jako radni informacje dotyczące, Szanowni Państwo, wyników finansowych. I chciałem Państwu taką powiedzieć jedną ciekawą sprawę. Wyobraźcie sobie, że z roku na rok wzrost na fundusz płac, czyli generalnie wzrost pensji w ZEC-u, wyniósł, drodzy Państwo, 1 042 000 złotych. Biorąc pod uwagę poziom zatrudnienia 110 osób, to wychodzi niecałe 10 tysięcy złotych podwyżki na osobę. Czy takie rzeczy można robić przy spółce, której, drodzy Państwo, kredyty i pożyczki w 2010 roku wynosiły 5 milionów 600 tysięcy, teraz wynoszą 13 milionów 28 tysięcy. Zadłużenie wzrosło makabrycznie, firma w tym tempie za 2 lata, za 3 będzie musiała iść do upadłości. Następnym super przykładem tej bardzo pozytywnej polityki, którą słyszeliśmy tutaj, że w mieście jest, jest sprawa MZK. No miały być wspaniałe, rewolucyjne zmiany, to chodzi o ten eksperyment przesiadkowy. Miasto dołożyło w tym roku, dało 5,5 miliona złotych do kapitalizowania i zwrotu kosztów ze zwolnień. Natomiast za 2013 rok, wbrew temu, co zapowiadał pan prezes, mamy stratę 2 miliony 300 tysięcy. Ta spółka nie jest w stanie, jeżeli będzie w tym tempie pogłębiała swoją przepaść finansową, nie jest w stanie praktycznie w ciągu 2 lat też będzie musiała podlegać likwidacji. No może teraz kolega by parę słów powiedział, a ja później też dokończę.
Ja chciałbym powiedzieć tu o wyprzedaży majątku gminnego, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, że budżet był notorycznie zatykany sprzedażą i pieniędzmi z majątku gminy. I powiem tak, po pierwsze można to powiedzieć o hotelu pielęgniarek.
Który tak naprawdę miał służyć jako mieszkania socjalne. Było na to dofinansowanie. No niestety prezydent zdecydował inaczej. Wykupiliśmy go za około 1 milion złotych, a sprzedaliśmy go za 700 tysięcy prywatnemu inwestorowi, no, który w tej chwili z dużym powodzeniem zrobił tam mieszkanie i będzie je sprzedawał na wolnym rynku i jemu się opłacało. No, miastu niestety z dofinansowaniem się nie opłacało. Następna sprawa, no, sprzedaż tak zwanych łąk, wycenionych na 20 milionów. No, sprzedaliśmy je za 7 milionów w okresie, w którym była najniższa koniunktura na ziemię. No, sprzedaliśmy teren w środku miasta, no, który już nie wróci. I prawda jest taka, że te 7 milionów to były żadne pieniądze za ten teren. A sprzedanie, następny temat to jest sprzedaż majątku po Kompurze, który był wyceniony na 1 800 000, gdzie później uchwałą Rady Spółki został zdewaluowany na 1 milion złotych, gdzie tak de facto został sprzedany za 500 tysięcy, ponieważ 500 tysięcy to jest obsługa archiwum. Także no, teren za 1 800 000 został sprzedany za 500 tysięcy. Jeśli chodzi o najem też i Galerii Skałka, powiedzmy Państwo krótko. Wydaliśmy bardzo dużo pieniędzy na tę galerię, a na modernizację i przekształcenie piętra, które miało przynieść kreciowe zyski, wydaliśmy dodatkowe 100 tysięcy. 100 tysięcy, które nawet się nie zwróciło, dlatego że z tego co wiemy, to około 70 tysięcy wyszło z najmu i ten pan, który ten najem miał, zrezygnował. Także to są pieniądze topione w błoto, rzucane po prostu w błoto. Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, <clears throat> jeszcze bym chciał dodać, bo tu powiedziałem o MZK, powiedziałem o ZEC-u. W końcu prawda jest taka, że oprócz tego jeszcze mamy inne spółki i tu też należy zwrócić szczególną uwagę. Szanowni Państwo, wodociągi. Mamy w tej chwili wodę droższą niż większość wielkich miast w Polsce. Nawet tych miast, gdzie trzeba wodę, nie mają ze źródeł, tylko muszą ją pozyskiwać z wód naziemnych, co wychodzi dużo, dużo drożej, natomiast woda do mieszkańców trafia taniej. I co ja tu przez to chcę powiedzieć? No chcemy powiedzieć, że całkowicie nie zgadzamy się z tym, żeby taka firma, która jest firmą miejską, która jest własne, gdzie większość udziałów ma gmina Starachowice, proszę Państwa, zarobki prezesów, żeby wynosiły ponad 15 tysięcy, czy w granicach 15 tysięcy złotych miesięcznie, no to jest też jakieś chyba kuriozum, nie do końca, no słuchajcie Państwo, zarobek 15 tysięcy złotych, czy w tych granicach prezesa, który jest prezesem firmy monopolisty i zarobki na poziomie członków Rady Ministrów, no to jest chyba jakieś nieporozumienie. To jest druga sprawa. Sprawa, proszę Państwa, następna bardzo ciekawa. Sprawa Almaxu. Doskonale wiemy wszyscy o tym, że toczy się postępowanie, śledztwo dotyczące nieprawidłowości związanych z naliczaniem tam kosztów wywozów i tam bardzo skomplikowana materia jest. Wstępnie komisja rewizyjna potwierdziła to, co Regionalna Izba Obrachunkowa stwierdziła, że straty wyniosły około 5 milionów złotych. No, czekamy na zakończenie śledztwa. Jest to też przykład totalnej patologii. Następna sprawa, proszę Państwa, to jest jeszcze taką, podam ciekawostkę. Słuchajcie, drodzy Państwo, też było o tym ostatnio troszkę słychać w niektórych mediach. Chodzi o jednego z pracowników Urzędu Miasta, który, drodzy Państwo, został skazany prawomocnym wyrokiem sądu za fałszowanie dokumentów w jednej ze spółek gminnych. W czasie odbywania kary, w czasie próby, czyli zawieszenia jak gdyby kary więzienia, ten sam człowiek został przez prezydenta Wojciecha Bernatowicza i Sylwestra Kwietnia skierowany do Rady Nadzorczej w tej samej spółce, w której dokonał przestępstwa. No, jeżeli tu można mówić, że jest wszystko dobrze i doświadczony fachowiec rządził Starachowicami, no to właśnie nasz sprzeciw jest w takich przykładach. Następna sprawa też, którą nie można powiedzieć, że jej nie ma, to jest sytuacja taka, że z tego co wiemy, bo to trafiło również do radnych, toczy się postępowanie, czy to jest sprawdzające, czy to jest postępowanie już przeciwko, czy w sprawie, to my tego nie wiemy. Natomiast jest sprawa dotycząca remontu mieszkań socjalnych, gdzie jeden z przykładów, to do nas radnych trafiła bardzo dokładna ta informacja, jeden z mieszkańców miał wykonany remont za powiedzmy 40 tysięcy, gdzie de facto poniesione koszty były powiedzmy o połowę niższe, gdzie były wyfakturowane, czy były może nie wyfakturowane, w kosztorysie były ujęte rzeczy, które w tym mieszkaniu się nie znalazły. No wygląda na to, że to doszło tam do nieprawidłowości, nazwijmy to po imieniu kradzieży, być może, bo to sprawdza w tej chwili, sprawdzają odpowiednie służby. I jeżeli to jest ten piękny wizerunek i prawidłowe, fachowe prowadzenie miasta, to jesteśmy stanowczo przeciwni temu i dlatego namawiamy, szanowni państwo, was do tego, żeby wziąć udział w wyborach i doprowadzić do zmian. Bo jeżeli tak będzie dalej, to naprawdę okaże się, że za 2-3 lata nie będziemy w żaden sposób już w stanie odrobić tego. Drodzy Państwo, to są lata ostatnie, jeżeli chodzi o to wsparcie unijnych pieniędzy. Tak często o tym mówiliśmy, wszyscy kandydaci mówili w kampanii wyborczej, że to jest okres, kiedy musimy go wykorzystać, bo takiej szansy już nie będziemy mieli. Po przykładach, które przytoczyłem Państwu, dotyczących spółek miejskich, dotyczące finansów publicznych, dotyczące zatrudnienia w Urzędzie Miejskim, Drodzy Państwo, nie będziemy w stanie tej szansy w żaden sposób wykorzystać. Jeżeli się nic nie zmieni, nie będziemy mogli zrobić żadnego kroku do przodu i nie zatrzymamy młodych ludzi w Starachowicach i to miasto będzie szło w dół. Jest to wybór, jest to niby wybór na pół roku. Naprawdę jest to wybór. Albo chcemy zmian, albo nie. Ja apeluję stąd do Państwa wszystkich, żeby wziąć odpowiedzialność za to miasto i pójść na te wybory, bo zmiany są w tym mieście bardzo, ale to bardzo konieczne. Bardzo proszę kolego teraz.
Ja chciałbym dodać i przypomnieć, dlatego że w spotkaniu z ludźmi dowiedzieliśmy się, że po prostu ludzie są niedoinformowani, nie wiedzą o wielu rzeczach w mieście. To chciałbym przypomnieć, że pierwszy zastępca prezydenta Sylwester Kwiecień przyznał sobie samowolnie 40% dodatek specjalny, niezgodnie z prawem, i dopiero sąd musiał go od tego odwieść i uświadomić mu, że zrobił źle. Powiedzmy sobie szczerze, ja uważam, że dobrym komentarzem do całej sytuacji tych 3 lat, która była, to jest uzasadnienie wyroku, w którym wypowiadał się Adam Kabziński i zacytuję tu. Proceder korupcyjny był długotrwały. Prezydent Wojciech Bernatowicz w swoim zadufaniu, nie kryjąc się z tym, z przyjmowania korzyści majątkowych uczynił konstans funkcjonowania urzędu. I to jakby oddaje cały obraz. Wiemy też, że nikt nie jest zawieszony w próżni. Oczywiście byli też wiceprezydenci. No i prawda jest taka, że no niestety no osiągnęło to już apogeum.
Ja jeszcze, jeżeli można, to na koniec jeszcze przed tym ostatnim takim apelem powiem Państwu jeszcze taką rzecz. Przed chwilą powiedziałem o tym urzędniku, który został w trakcie próby, czyli w trakcie odbywania gdyby tej kary zawieszenia, kary więzienia. Jako przedstawiciel gminy reprezentował gminę jako członek Rady Nadzorczej w miejskiej spółce, w której dopełni się przestępstwa. W tej chwili został kierownikiem jednego z wydziałów Urzędu Miejskiego. No wcześniej wspomniałem o pani, która po wyjściu zaraz z aresztu po 3,5 miesięcznym pobycie również została na kierownicze stanowisko przyjęte. Drodzy Państwo, to jest patologia. To jest patologia i tu jest jedyna szansa jest w tym, żebyśmy poszli do wyborów, dokonali zmian. No i z tym apelem zwracamy się chyba na koniec, żeby Państwa po prostu namawiać, prosić do tego, żeby nie pozostawić wyboru garstce ludzi, tylko żebyśmy poszli.
Garstce ludzi.
Im większa frekwencja, tym ten wybór myślę, że będzie, no na pewno będzie większości wtedy i mam nadzieję, że doprowadzi do zmian w naszym mieście. No, dziękuję Państwu bardzo. No tutaj chyba to w ogóle na początku nie wspomnieliśmy. No, namawiamy do udziału w Przede wszystkim w wyborach, żeby dokonać zmian. O tej patologii, która jest i toczy miasto, o tym układzie mówimy w sposób transparentny i otwarty. Proszę Państwa, my od początku byliśmy przeciwko korupcji, od kilku lat.
Od kilku lat.
Pierwsi spisaliśmy list otwarty do Wojciecha Bernatowicza. Mało tego, jeszcze może trzeba by nadmienić jedną rzecz, bo to też jest, mi się wydaje, dość istotne. My na samym początku, zaraz po aresztowaniu pana Bernatowicza, zwróciliśmy się do Sylwestra Kwietnia z prośbą dotyczącą tego, żeby się odciąć, żeby się wtedy, jeszcze byliśmy w organizacji wspólnie, odciąć się od tych ludzi, odciąć się od tego całego układu, tak to nazwijmy. No i się nie dało, po prostu no, wolał prezydent wtedy, żeby to doszło do rozłamu w partii, ale widać jego pewne powiązania, więzi są na tyle silne, że to było ważniejsze i uważam, że no wtedy w ten sposób trochę to też pokazuje, o co w tym wszystkim chodzi. No namawiamy bardzo serdecznie do wzięcia udziału. No i w tym wypadku, no bo wcześniej był ten wybór, gama kandydatów była duża, w tej chwili namawiamy do tego, żeby przeciąć ten układ, który jest i do głosowania na pana Andrzeja Prusia. Szanowni Państwo, żeby pokazać pewien mechanizm zachowania się, nazwijmy to ludzi władzy, przetoczę Wam taką ciekawą informację. Drodzy Państwo, w Kompurze, który już jest zlikwidowany, o którym tu kolega mówił, że majątek już został sprzedany, w 2010 roku, żeby firma przyniosła zysk, został umorzony podatek, który powinien iść do miasta, podatek od nieruchomości w wysokości 59 403 zł.